Sami bohaterowie nowej produkcji Netflixa pod tytułem Może pora z tym skończyć mówią, że nawet kiepskie pomysły na film chcą żyć. Jakby ku przestrodze, gdybyście chcieli w odpowiednim momencie przerwać seans. Cześć, z tej strony Ola i dzisiaj będę opowiadać o nowej produkcji od Netflixa pod tytułem Może pora z tym skończyć. I od razu muszę zaznaczyć dwie rzeczy, że po pierwsze będzie tutaj mnóstwo, mnóstwo spoilerów, ponieważ próbuję wyjaśnić tę skomplikowaną, zawiłą, metaforyczno-symboliczną fabułę, a po drugie, że chociaż polecam ten film, to zdecydowanie nie jest dla każdego i mi również wiele elementów w nim po prostu nie pasuje. No ale o tym później, zacznijmy od tego, o co tutaj w ogóle chodzi. Ano o to, że mamy do czynienia z filmem drogi, przynajmniej na samym początku i pod koniec tej historii. I poznajemy młodą dziewczynę i Jake'a. I to młoda dziewczyna jest tutaj narratorem w tej historii. Mówi o tym, że poznała Jake'a jakiś czas temu i że są parą i że teraz jadą do jego rodziców. I ona cały czas się stresuje, że jest śnieżyca i że nie zdąży wrócić do domu na jutro, a przecież musi skończyć projekt, którego nawet jeszcze nie zaczęła, a musi być gotowy na środę. No i Jake jej cały czas powtarza, że ma łańcuchy i że dadzą radę wrócić, że nic złego się nie stanie. I chociaż cały czas mówi, że nic złego się nie stanie, to ja czułam wewnętrzny niepokój oglądając tę historię, oglądając ten film. I szczerze mówiąc nie wiem do końca dlaczego, ponieważ nic złego naprawdę się tutaj nie dzieje. Natomiast te sekwencje dialogowe, a raczej dialogowo-monologowe są strasznie niezręczne. Nie czuć żadnej chemii między bohaterami i tak naprawdę trudno powiedzieć, że oni są parą. Nie ma między nimi żadnego punktu wspólnego. I mówię o sekwencjach dialogowo-monologowych, ponieważ często jest tak, że to ta dziewczyna mówi, a on jedynie reaguje, oponuje, często się właśnie z nią nie zgadza i to wszystko. Poza tym pojawiają się jeszcze sekwencje monologów wewnętrznych. I to jest bardzo ciekawa kwestia, ponieważ mimo że te ustępy filozoficzne dzieją się w głowie tej dziewczyny, to kiedy dociera do niej myśl, może pora z tym skończyć, to wtedy Jake się do niej odwraca i pyta, co? Ale jak to? Jakby miał dostęp do jej myśli. No i tak to sobie właśnie jadą i tak dalej, nie znamy imienia tej dziewczyny.
Nie jest bynajmniej bezimienna, bo Jake do niej się zwraca jako Ames albo Lucia, więc jest mnóstwo wersji jej imienia. I to jest taki pierwszy sygnał, który powinien zapalić czerwoną kontrolkę, że tutaj coś zdecydowanie jest nie tak. Drugi sygnał pojawia się po dotarciu na miejsce, gdy matka Jake'a macha do nich z piętra, a on nie decyduje się wejść do domu, tylko kieruje się do zwierząt, do owiec. I tam przedstawia młodej dziewczynie historię o świni, której ojciec nie doglądał, tylko zrzucał jej jedzenie, a następnie, kiedy już do niej zajrzał, okazało się, że opanowały ją larwy. I ta historia o świni jest tutaj bardzo istotna. Ona jeszcze powróci. No i kiedy już docierają do tego mieszkania, już właściwie wchodzą do domu, to okazuje się, że jest jeszcze dziwniej niż było, ponieważ po pierwsze mamy wrażenie, że cały film jest grany jakby na jednej taśmie, bez cięć, chociaż oczywiście wiadomo, są te cięcia, to gdy przechodzą z jednego pomieszczenia do drugiego, to zmieniają się szczegóły. Na przykład zmienia się strój dziewczyny albo strój rodziców. Później te zmiany są znacznie bardziej inwazyjne, bo okazuje się, że zmienia się wiek rodziców. I to nie tak, że kiedy ojciec jest starszy, to matka też jest starsza, ale na przykład jedno jest starsze, drugie jest młodsze. Więc mamy tutaj niesamowity dysonans poznawczy i nie wiemy, z czego to się bierze. Dopiero później zaczyna nam się to powoli, powoli układać. Bo pojawia się kolejny sygnał. Tym kolejnym sygnałem jest zdjęcie, które wisi na ścianie i gdy podchodzą do niego Jake i młoda dziewczyna, ona twierdzi, że to ona jest na tym zdjęciu i jest bardzo skonfundowana tym, co zobaczyła. Natomiast Jake mówi: nie, nie, to ja jestem na tym zdjęciu. Chwilę później mamy kolejne nawiązanie do rzeczy, które działy się wcześniej, bowiem w samochodzie dziewczyna recytowała wiersz, który na poczekaniu wymyśliła. Następnie już w mieszkaniu, już w domu rodziców Jake'a, ona wchodzi na piętro, znajduje tam książkę i tam jest ten wiersz. Więc teraz tych kontrolek powinno być znacznie, znacznie więcej. I taką kulminacją jest piwnica, zejście do piwnicy, piwnicy zabitej deskami, piwnicy, gdzie znajdują się obrazy Jake'a, bo okazuje się, że był utalentowany, a przynajmniej tak twierdzi jego matka. I kiedy ta dziewczyna schodzi do piwnicy, oczywiście Jake bardzo oponuje, bardzo się denerwuje, nie chce, żeby ona tam zeszła, wszystko się rozpada. Bowiem w tej piwnicy jest pralnia i w pralni piorą się stroje robocze. I te stroje robocze są powiązane z inną postacią, która pojawia się w tej historii. Postacią woźnego, który pojawia się co jakiś czas między sekwencjami w mieszkaniu rodziców Jake'a. I właśnie ten woźny ma na sobie strój roboczy z tym symbolem, dokładnie tym samym, który jest na strojach roboczych, które piorą się w pralni.
I w tym momencie wszystko się rozpada. Cały misterny plan. Okazuje się bowiem, że to wszystko, co zobaczyliśmy, tak naprawdę się nie dzieje. Tak naprawdę wszystko dzieje się w głowie woźnego, czyli Jake'a. I najprawdopodobniej ten woźny cierpi na zaburzenia dysocjacyjne i najprawdopodobniej ma je po matce. Było mnóstwo elementów, które wskazywały na to, że ona po prostu oszalała. Mówiła, że słyszy szumy, szepty w głowie, był nerwowy śmiech, były tiki nerwowe, także raczej można powiedzieć, że cierpiała na jakąś chorobę psychiczną, która przeszła na Jake'a. Na Jake'a, który utknął w tym liceum, ponieważ sekwencje z woźnym są związane tylko z liceum, chociaż wykazywał wielki talent. Wielki talent w związku z malarstwem. Z malarstwem, które było również domeną Ames czy Lucii i w związku z nauką, ponieważ podobno został fizykiem kwantowym. Podobno, bo właśnie ta Ames Lucia, młoda dziewczyna, również miała być fizykiem kwantowym. W innej wersji znowuż miała się zajmować procesami starzenia. Także te wersje wydarzeń były tutaj różne i to nam również pozwalało zrozumieć, że tak naprawdę tej młodej dziewczyny tutaj nie ma. Ona wzięła się przez przypadek w tej historii, ponieważ woźny wyłowił ją z tłumu i dopisał do niej historię. I o tym mówi ona sama, że kiedyś była w barze i jakiś oblech na nią bardzo dziwnie patrzył i się tego bała i była z tym zdegustowana. I to jest jedyna konfrontacja woźnego z młodą dziewczyną. I w tym momencie powraca motyw tej świni. Świni, którą można zrozumieć dwojako, a raczej jej obecność w tej historii. Raz, że to wydarzenie, jeżeli było realne, a raczej Jake nie kłamał w związku z tym, co się faktycznie działo w tym domu, w sensie, że na przykład rodzice się kłócili albo że malował. I w związku z tym to wydarzenie z larwami, które opanowały ciało świni, mogło odcisnąć na nim piętno i dlatego to ona później prowadzi go przez to liceum. Ale ta świnia mówi również, że ktoś musi być taką świnią z larwami w życiu. I ta teoria również pasuje, że Jake jest taką świnią z larwami dla społeczeństwa, ponieważ cały czas, przez całą historię pojawia się motyw muzyczny z musicalu Oklahoma. I jeżeli się sięgnie do tego musicalu, to okaże się, że takim antagonistą w tej historii jest mężczyzna, który jest odludkiem, oblechem i którego nikt nie lubi, wszyscy się z niego śmieją. I on zakochał się w dziewczynie Lori, która natomiast była związana z przystojnym kowbojem. I oni mówili mu, że ma się zabić.
I ponoć można traktować to jako taką paralelę między Jake'iem a tym antagonistą z musicalu Oklahoma. I taka teoria faktycznie tutaj pasuje. Można też pójść trochę dalej z tymi teoriami i pomyśleć sobie, że tak naprawdę to wszystko dosłownie dzieje się w głowie Jake'a Woźnego, ponieważ on w pewnym momencie mówi, że lubi wyprawy, lubi podróże samochodem, ponieważ wtedy można wyjść ze swojej głowy. Więc równie dobrze można pomyśleć, że tak naprawdę on nie jest zamknięty w liceum, tylko zamknięty we własnej głowie. I to by było już wszystko ode mnie. Jeżeli już oglądałaś albo oglądałeś ten film, to podziel się swoją opinią i teoriami w komentarzach. I jak już wcześniej wspomniałam, polecam tę produkcję, ale zdecydowanie nie jest ona dla każdego. Jest niesamowicie trudna i trzeba poświęcić jej chwilę. Nie na samo obejrzenie, no bo wiadomo, trwa ponad 2 godziny, ale również na to, żeby to wszystko przetrawić i sobie poukładać w głowie, bowiem tych teorii jest naprawdę mnóstwo i można dopisywać własne. Dla mnie ta teoria z tym, że Jake jest woźnym i tej dziewczyny tak naprawdę tutaj nie ma, jest najbardziej trafiona i to ona pierwsza przyszła mi do głowy po tym, jak już sobie to wszystko przetrawiłam. Jeszcze w czasie spisywania notatek pomyślałam sobie, że coś może być nie tak z tym porównaniem do świni, ponieważ dużo jest sekwencji o tym, że rodzice Jake'a się kłócą. Więc jeżeli to Jake miałby być tą świnią z larwami, która została zaniedbana, to czemu właśnie on jako chłopiec miałby nie zostać zaniedbany przez rodziców? Ale to już daleko posunięta teoria. I standardowo będę wdzięczna za łapki w górę i subskrypcję kanału. Dzięki!